Opaj, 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 do końca! Do końca góry!
Tu się zaczyna dziać coś pięknego. Tutaj jest po 60 juniorów młodszych, tutaj jest młodzików 30, juniorki młodsze 24 osoby. Piękna jakby też walka kibiców o miejsca, o pozycję przy trasie, żeby widzieć jak najbliżej. No nie jest to jeszcze może Nowe Mesto i Puchar Świata, ale Białystok urasta do rangi zawodów no, jednych z najlepszych w Polsce, a o tej porze roku śmiem twierdzić najlepszych.
Z roku na rok przybywa nam startujących klubów i startujących zawodników o najwyższej jakby randze czy klasie sportowej. No, obecność grupy zawodowej Volkswagen samochody użytkowe czy z Srebrnej Góry świadczy o tym, bo to są najsilniejsze grupy. Świadczy o tym, że ludzie przyjeżdżają, szukają możliwości zdobycia punktów do Pucharu Polski.
Byli najważniejsi zawodnicy, powiedzmy, w kraju, szczególnie w mojej kategorii U23. Był Filip Helta, był Marceli Bogusławski. Są to czołowi zawodnicy nie tylko w Polsce, ale również w Europie. Był również Maciek Jeziorski. No myślę, że zawody naprawdę na najwyższym poziomie w kraju.
Przede wszystkim należy podziękować organizatorowi za dobranie dobrej, technicznej, dość trudnej trasy, która jednak mimo trudności technicznych była bezpieczna. To jest ważne, że trasa jest trudna technicznie, ale jednocześnie bezpieczna. Była bezpieczna, nie było żadnego upadku, który miałby dalsze konsekwencje. Także zawodnicy ścigali się z radością, dopisała frekwencja, było bardzo dużo zawodników. To też ma wpływ na poziom zawodów. W związku z czym jako trener jestem bardzo zadowolony, że przejechałem w poprzek Polskę i przyjechałem do Białegostoku się ścigać.
Ogólnie wyścig był bardzo trudny. Dużo było zawodników z całej Polski. I rozstawiony byłem w połowie stawki, było ciężko strasznie przychodzić. No i ogólnie wyścig bardzo wymagający, trasa techniczna, było duże błoto i mocna konkurencja.
W ogóle to tą trasę zaczęliśmy, kiedy w klubie była grupa specjalizująca się w fourcrossie. Element toru zjazdowego fourcrossu istnieje dotychczas i w każdym roku, zmieniając go trochę, utrzymujemy wysoki poziom czy poziom po prostu doskonałej techniki, jaka musi obowiązywać w kolarstwie górskim. W stosunku do ubiegłego roku przybyła nam kamienna droga wykonana z dużych głazów narzutowych, no, która jest taką loterią dla zawodnika do przejechania, bo wystarczy, że wjedzie gdzieś pomiędzy duże kamienie, co się w górach może zdarzyć i no niestety rower zostanie uwięziony, zawodnik może wylecieć przy dużej szybkości z tego roweru. No i podłoże, samo podłoże kamienne może się okazać dość twarde.
Po prostu w górach kolarz górski no, pokonuje pewną barierę strachu, pewną granicę ryzyka musi ponieść, niezależnie od tego, czy jest dobrym technikiem, czy mniej. I w każdym z tych wyścigów takie elementy są. No i niestety kolarstwo MTB idzie w tą stronę coraz bardziej trudnych tras i staramy się nadążać.